17,
Coraz częściej nie mam o czym pisać, było tutaj wielu, co tworzyli legendy na mitach. Siedzą na bloku bez floty, a chcą sprzedać mi protipa. Nic nie wiesz, siedzisz tu połowę życia. Fobie społeczne, nawet jak nie pufam zipa. 2 dni melanżu, 5 dni spokój i cisza. Nie słucham plotek, mam w chuju i mnie omija to. Coś do mnie czułaś, mam nadzieję, że zabiłaś to. Nie chcę być idolem, a mi wkręcają tę faskę. Że mam się kurwa starać, no i żyć odpowiedzialnie. Łeb na spawie, bez fasolki nie zasnę. 5 lat w zabawie, nie wiem czy naprawię bańkę. Tylu ze mną było, a zmienili mańkę. Może to i lepiej teraz patrz z dołu na mnie. Coraz częściej widzę uśmiech, to mi ryje wyobraźnię. Czuję, że zepsuję to i znowu będę z niczym na dnie. Jak startowałem z muzą, to byłem jeszcze smarkiem. Poznałem chodniki, które wtedy były straszne. Mam próbować dla kogoś, wolę budować markę. Miasta ze mną nie było, ale teraz miasto klaszcze. Nie znałem realiów, to serce miałem otwarte. Parę akcji później i ludzie dla mnie są żartem. Musisz mi wybaczyć, że nie czuję nic naprawdę. Ludzie nie wierzyli, niech im chuj stanie w gardle.